W połowie maja na stacjach paliw w Polsce w sposób drastyczny drożeje benzyna PB95, która po wynoszącej 36 groszy podwyżce w ostatnich dniach pobiła swój ubiegłotygodniowy historyczny rekord cenowy. Dziś za to paliwo kierowcy płacą 7 zł i 23 grosze. Jeśli chodzi natomiast o olej napędowy, to tutaj mamy do czynienia z wynoszącą 14 groszy obniżką i przeciętna cena diesla wynosi dzisiaj 7 zł i 25 groszy. Jeśli chodzi natomiast o autogaz, paliwo to potaniało symbolicznie o 2 grosze i w sprzedaży detalicznej jest oferowane po 3 zł i 67 groszy za litr. Ten tydzień na giełdzie w Londynie ropa naftowa rozpoczęła z poziomu 109 dolarów, a dzisiaj płaci się za nią około 112 dolarów. Ostatnie dni charakteryzują się bardzo dużymi wahaniami cen surowca i tak w pierwszej połowie tygodnia mieliśmy do czynienia ze spadkami cen ropy, które były spowodowane brakiem jednomyślności na poziomie europejskim odnośnie kolejnego pakietu sankcji na Rosję, pakietu, który tym razem obejmowałby również embargo na rosyjską ropę. W drugiej połowie tygodnia ropa zaczęła odrabiać straty i wzrosty cen były napędzane obawami o niedostateczną podaż zarówno ropy, jak i paliw gotowych na światowych rynkach. Prognozy epetrol.pl na nadchodzący tydzień przewidują, że w dalszym ciągu będą drożały benzyny, przy czym cena benzyny PB98 może przekroczyć poziom 8 zł za litr. Jeśli chodzi o diesla, spodziewamy się, że paliwo to może potanieć o około 5-8 groszy na litrze. I tutaj warto podkreślić, że być może w przyszłym tygodniu będziemy mieć do czynienia ze starą relacją cenową pomiędzy dieslem a benzyną, to znaczy diesel może ponownie stać się paliwem tańszym niż benzyna. W przypadku autogazu zakładamy, że ceny tego paliwa pozostaną na stabilnym poziomie, takim jaki obowiązuje w tym tygodniu.